Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie w opisie patcha 3.6.0. Przeglądałem go, bo nagrywam dla was ten materiał drugi raz. Omawialiśmy go także na streamie. Zapraszam was dzisiaj o godzinie 20, kiedy tylko się pojawi aktualizacja. Pogramy sobie i przetestujemy ulepszonych, poprawionych bohaterów. Moi drodzy, gratulacje, rocznica numer 2 Legends of Runeterra. Moje gratulacje, będą nagrody, musicie się tylko logować. Wydarzenie zakończy się 11 maja. Jak widzicie, nagrodami jest to, co tutaj jest widoczne oraz tutaj wypisane, co dokładnie. Skórki z Arcane'a dla Vi oraz Jinx. Widzisz to spojrzenie emotka Vi właśnie z Arcane'a, ikony i rewers drugiej urodziny. Bardzo dopracowane, patrzyłem na zbliżeniu, super to wygląda. Nowe karty 3, słuchajcie, pod elitarnych. Bardzo podobna sprawa, jeżeli chodzi o maszyny, zaklęcie pod Heimerdingera, słuchajcie, gdy zużywacie wszystkie punkty many i zrobicie jak najwięcej maszyn. Tutaj wygląda to bardzo podobnie, ale słuchajcie, jest jeszcze jeden mały myk. Zużywacie, jak widzicie, całą swoją manę, przywołujemy kartę Nieustraszona Gwardia i zwiększamy jej statystyki do tej wartości. Wartości oczywiście zużytych punktów many. Dodatkowo dajemy każdemu elitarnemu, który jest na stole, 2-2. Wygląda to mniej więcej tak, moi drodzy widzowie. Tak, elitarni otrzymali masywnego tutaj buffa i myślę, że wrócą do gry, bo są naprawdę fajną opcją. Ja już testowałem przed patchem i dobrze to wyglądało. Więc jak widzicie, było 9 punktów, 9-9 leci. Dodatkowo reputacja. Reputacja nie jest zbyt dobra. Wydaje mi się, że mimo tego zaklęcia, które przy reputacji, czyli jednostki 5 plus ataku uderzały przez całą grę 4 razy, wtedy to wszystko zaczyna działać. Ale to oczywiście do spełnienia łatwe nie jest, a sama reputacja sama w sobie nie jest silna wbrew pozorom. Ale gdy się uda spełnić ten warunek, no to jest oczywiście to zaklęcie tańsze i przywołuje dwie jednostki. Jakie? 5-1, bez możliwości blokowania, ale z wyzwaniem. Zobaczcie, jak to wygląda. I atak. Moi drodzy, wewnętrzna bestia. Staramy się, tak, Udyr przebudowany. Wydaje mi się, że tak powinno to wyglądać od samego początku, ale zaraz do niego przejdziemy. Najpierw nowe zaklęcie, które ma pomóc temu nieszczęsnemu wojownikowi. Dajemy sojusznikowi 1-1 w tej rundzie, tylko w tej rundzie, więc buff nie zostaje, ale stworzymy jeszcze w ręce kartę zamiana stylu. 3 do wyboru, prawda? Zaklęcie powolne. Zaczynamy, słuchajcie, od masywnych zmian. Teraz dopiero zaczyna się tak naprawdę opis patcha. Moi drodzy, Ashi, moim zdaniem z buffem, bo teraz już nie odmrożenie na 4 wrogów, tylko zmniejszamy siłę 4 wrogów lub więcej do zera. Czyli Troll Chant używamy, dajemy -2, przeciwnik ma 0 i już wtedy jest buffik, super sprawa. Szybszy awans Ashi. Aczkolwiek, jak tutaj już słusznie zauważył widz, to już któraś aktualizacja z rzędu usprawniająca tę bohaterkę i dalej ludzie nią nie grają. Tutaj, słuchajcie, buffik, ale tylko i wyłącznie na ścieżkę bohaterów, bo po prostu będzie szybciej ten Darius dostawał awans, bo tam częściej się zdarza, że Nexus może mieć więcej niż 20 HP. Galio tylko i wyłącznie z jednym punkcikiem na drugim poziomie więcej, no bez szału, natomiast Garen z olbrzymim buffem i jeżeli graliście tylko elitarnymi, to wiecie, że ten buff jeszcze bardziej wzmocni pozostałe jednostki na stole. To jest przepotężne. Jestem wielkim fanem. Karma natomiast otrzymała na drugim poziomie to, co miała na pierwszym, czyli tworzy w ręce losowe zaklęcie swoich regionów. Na koniec rundy oczywiście. Katarina, nie wiem Riot Games, co on uważa, ale słuchajcie, to samo, co w przypadku Karmy, zostaje jej to, co jest na poziomie pierwszym, czyli słuchajcie, stwórz ulotną krawędź ostrza w ręce o koszcie 0, w sensie what a shit. Nie komentuję tego. Natomiast słuchajcie, LeBlanc, żeby troszkę przyspieszyć lustrzany obraz, ma nowy efekt. Za każdym razem, gdy awansuje i za każdym razem, gdy zobaczy, że udało Ci się zadać 15 punktów obrażeń, stwórz w ręce lustrzany obraz. Natomiast jeżeli mamy już tę kartę w ręce, zmniejszamy jej koszt o 1. Przyspieszamy po prostu, tak? Bo wcześniej było tylko jedna rzecz. Natomiast Leona na drugim poziomie, i pamiętajcie oczywiście tutaj drugi poziom, oczywiście, nie? Leona dostaje zmiażdżenie. Ja przypominam, tutaj tylko taka mała uwaga, pamiętajcie, że tam jest taki bardzo fajny deck, przepraszam, zaklęcie, które daje 2-2 kartom i słuchajcie, to zmiażdżenie wtedy ma większy troszkę sens, więc podoba mi się. Nie, to nie jest jakby zmiana, która sprawi, że nagle ludzie zaczną grać taką bohaterkę jak Leona, ale coś przyjemnego. Natomiast Malphite nic tu nie miał, a teraz przy zagraniu ma ogłusz wroga. I słuchajcie, śmieszki sprawia, że lepiej dobrać go razem ze słowo <laughs> skreślony. Fajna zmiana, ale i tak Malphite jakby niegrywalny, prawda? No, jeszcze nie spotkałem się z deckiem, który byłby bardzo dobry, był w S albo A tierze, więc poczekamy sobie jeszcze. Natomiast słuchajcie, Nasus, poziom pierwszy, otrzymuje postrach, nie miał go wcześniej, także to nie jest to jakaś ogromna zmiana, ale zawsze jakoś pozytywnie wpływa na tego czempiona. Nocturne natomiast w teorii z dużym buffem, jeżeli znacie, słuchajcie się na zaklęciach i kartach w Runeterze, bo tym razem już mamy, gdy przywołamy jednostkę, daj wrogom minus 1-0 w tej rundzie. Co to znaczy, że jak widzicie, tu jest co jest napisane, więcej opcji zapełnienia planszy przy okazji wywołania przerażenia u przeciwników. Po prostu gdy macie ten efekt przywołania, bo to nie jest to samo co zagranie, również zadziała ta rzecz. Na przykład broń Apheliosa pod tego stronnika za 2 punkty jest przywołaniem. Sion, o czym mówiłem, bardzo mało ataku, więc troszeczkę delikatny bał, żeby tego więcej ataku dostał, no i dostanie, ale raczej nie sprawi to, że on wróci do gry, bo Rumble jest po prostu dużo lepszą decyzją i opcją. Tutaj natomiast dokładnie to samo, także jeden punkcik więcej. Natomiast Udyr, nie rozumiem, dlaczego Udyr na początku dostał ten warunek, tak? Udało ci się zadać obrażenie wrogiemu Nexusowi 7 razy lub ponad to w całej grze jakby, tak? Więc teraz mamy już zamiana stylu 3 razy w tej grze. Nie musi być na stole, oczywiście, bo to jest za drugi czempion.
I podstawowe statystyki, słuchajcie, już nie 4-4, tylko 5-4. Także bardzo przyjemna zmiana. Oczywiście na poziomie drugim ten jeden punkcik zostaje, tak więc będzie mieć tych punktów 6. Bardzo fajna zmiana, bo później zobaczycie jeszcze lepszą zmianę i zrozumiecie, dlaczego to się staje jeszcze lepszym wyborem. To, czyli ogólnie schemat pod Udyra. Moi drodzy, Wladimir natomiast dostanie słowo klucz postrach. Riot Games tłumaczy to trudności z uporaniem się ze słabymi blokującymi, więc dzięki tej zmianie powinien stać się większym zagrożeniem i szybciej kończyć gry. Ja się z tym nie zgodzę, bo do piątej rundy jest bardzo dużo kart, które po prostu postrach mogą blokować. Obława zasłużony nerf, bo po prostu to było zaklęcie zbyt mocne, 3 punkty. To jest ok. Bot balistyczny, bo oczywiście combo Victor Riven za mocne. Ja jestem zaskoczony, bo ja mówiłem wam w swoich takich zapowiedziach, że tu będzie 2 punkciki zdrowia, żeby mistyczny pocisk dał radę, a tutaj niespodzianka 0 na 3. Dlaczego to jest takie ważne? Bo kiedy gracie talię agro i mieliście jednostkę 2-1, to bot wymieniał się i jeszcze wychodził z tym zwycięsko, więc w następnej rundzie mógł zrobić pocisk. Teraz już wam tej karty nie zabije. Krew za krew. Nie mam pojęcia, dlaczego jest taki buffik, w sensie co ma pomóc tutaj poza modyfikacjami Vlada. Co tutaj wpłynie? Szybkie na błyskawiczne zaklęcie, to wszystko? Ja w ogóle bardzo rzadko widziałem to zaklęcie. Tutaj najczęściej ze szramowiskiem właśnie Wladimir. Co tam jest grane? Wladimir ostatnio Udyr był nawet grany. No w gruncie rzeczy tutaj szramowisko, oczywiście pierwsze skrzypce. Tutaj rozmawiałem z widzami sobie, no tu trochę opóźnienie awansu. Już teraz mamy, gdy wyniesiony sojusznik awansuje, przenieść mnie o 10 rund, tym razem będzie to 9 rund. Także bardzo fajne, bo to tempo grania było po prostu zbyt szybkie. Szósta runda, awans, to było chore. Słuchajcie, znowu ta reputacja, oprócz LeBlanc mamy jeszcze bezduszną miażdżygnatkę. Słuchajcie, reputacja kosztuje 2, teraz będzie reputacja kosztuje 3, tak? Nie wiem, to nie jest ogromna zmiana. Ale słuchajcie, za to otrzyma zmiażdżenie. No i słuchajcie, faktycznie to zmiażdżenie 6 punktów zawsze uważam, że zadziała. Ale czy warto to dodawać, słuchajcie? W ogóle czy warto grać deckiem pod reputację? Uważam, że nie. Powiedziałem wam o tym Udyrze, bo to jest ogromna zmiana. Słuchajcie, pierwsza forma, którą zagramy w każdej rundzie, kosztuje 0. Co to znaczy? Że to jest karta, którą nazywam artylerią, czyli stoi sobie z tyłu, coś robi przy okazji. I ta karta teraz robi dużo, bo każda zamiana z tyłu będzie po prostu za darmo. Oczywiście pierwsza zagrana na rundę. Oczywiście jest to późno, ale Udyr jest late game'owy, więc jak najbardziej fajna zmiana, nie spodziewałem się z niej i to sprawia, że to jest ciekawy wybór po prostu. Elitarni po raz kolejny powiedzmy, że z buffem, bo ta karta tym razem z wyzwaniem 5-4, piąta runda stanie się kartą elitarną. Drzewo Band otrzymuje nerfa, bo tym razem zamiast, słuchajcie, po prostu zagrania tej jednostki musi, słuchajcie, ta lokacja zobaczyć. Więc spowalnianie tempa, ale dzięki temu koszt tanieje. I zastanawiam się, bo jeżeli będziecie mieć dużo kart w ręce, czy to jest taki duży nerf? Oczywiście, że jest, bo jeżeli zabraknie wam tego jednego regionu, który rzuciliście w trzeciej rundzie, no to już nie zadziała na drzewie. Więc bardzo fajna zmiana, ale może to sprawić, że po prostu drzewo nie będzie grywalne. Giermek Gwardii jest bardzo ciekawy, bo jeszcze bardziej zmniejszony jego koszt i być może wróci do gry z tego względu, że będzie to karta za 0. Uzupełniacie stół tymi kartami, cały czas się wzmacniacie, dodatkowo token ataku, kto nie widział, zapraszam na streamy, grałem tym deckiem, opłaca się i zachęcam was w ogóle do zobaczenia mojego filmu na temat elitarnych, który był jakiś czas temu. Wybaczcie ten sterownik. Zapraszam, bo naprawdę jest ogromny potencjał dla elitarnych. Kompania Yordlów, jestem rozczarowany. Tym razem, słuchajcie, będzie 3-3. To jest ta zmiana zamiast 4-4. Uważam, że to nadal jest bardzo dużo. Dlaczego? Bo po prostu jest wiele nieuchwytnych jednostek, które na tym buffie i tak będą dalej korzystać. Słuchajcie, zmieniono wygląd niektórych tutaj rzeczy, takich drobiazgów. Pokażę wam tylko na szybko. Nie mogę się do tego przyzwyczaić. Wy już pewnie to widzieliście, bo to jest od wczoraj. To jest patch 3.5, czyli stary patch. Teraz jest natomiast nowy patch i nowe zmiany. Widzicie, jest mieczyk. Zmieniał się tutaj wygląd i jest znowu mieczyk. Natomiast tutaj kolejne takie głupoty będą lepiej pokazywane. Natomiast największą zmianą, jeżeli chodzi o Runeterrę, słuchajcie, jest zaklęcie błyskawiczny pas. Muszę wam to przeczytać, żebyście to dobrze zrozumieli. Wcześniej można było zakończyć rundę dopiero po tym, jak przeciwnik spasował bez podejmowania żadnych działań. Poczynając od tego patcha, jeśli przeciwnik spasuje po zagraniu tylko zaklęcia błyskawicznego lub skupienia, będzie można zakończyć rundę. To jest olbrzymia zmiana, tutaj tłumaczona stworzenia spójności między przebiegiem rozgrywki podczas walki i poza nią, i natomiast zmuszenie graczy do podejmowania decyzji o większym znaczeniu, zwłaszcza na późnym etapie gry. Ograniczenie liczby pustego i niepotrzebnego pasowania po obu stronach. Podejrzewam, że będzie to teraz istotne w naszych grach i raczej na początku nie będzie tak łatwe do przyzwyczajenia, prawda? Natomiast słowo łączenie jeszcze rzuć zagraj będzie tym samym. Ciekawe. Dotyczy to 61 kart, czyli całkiem sporo. Tłumaczone te zmiany są następująco. Ujednolicenie mechaniki kart reagujących na zaklęcia, aby zwiększyć spójność i przejrzystość.
Zwiększenia satysfakcji z użycia kart takich jak Lux lub Heimerdinger. Natychmiastowy awans, tak? Ta karta już nie musi po prostu czekać, żeby zaklęcie mogło być. Bardzo fajna zmiana. Zwiększenie ogólnej użyteczności wolnych zaklęć, zwolnienie miejsca na nowy element mechaniki. Bardzo super, podoba mi się, jestem fanem. Znowu słuchajcie, te wyglądy, wygląd tych nowych rzeczy, tych takich, ja to nazywam kosmetycznych zmian wizualizacyjnych, albo po prostu graficznych będzie łatwiej. Ale filmik mi coś nie chce działać. Grunt, że słuchajcie, tu przy ataku ponownie pojawią się mieczyki. O, całe szczęście, że już się pokazuje, nieszczęście dalej laguje. Chciałem tylko wam pokazać tutaj, jak to się zmienia. Tu widzicie ten mieczyk i ten mieczyk będzie przy tych bohaterach i przy tarcza będzie przy broniących. To wszystko. No właśnie, tak będzie teraz to wyglądało. Tutaj, jak widzicie dokładnie, jak będzie to napisane. Oczywiście tu będzie też obok. Widzieliście to już wcześniej. Nie podoba mi się to, nie mogę się przyzwyczaić. Słuchajcie, natomiast pojawią się skórki bohaterów. Tak jak mówię, musicie się po prostu logować. Czas do 11 maja. Na motywie Arcane'a. Jeżeli jeszcze nie oglądaliście, zachęcam, na Netflixie rewelacyjny serial. Bardzo przypomina też sam <laughs> no właśnie, sam serial. To jest niesamowite, świetnie oddane, słuchajcie, rzeczy. I żeby wam nie spoilerować, tutaj część z nich właśnie dotyczy tego, co było właśnie w serialu. Także bardzo fajne, polecam, super sprawa. Bardzo dokładne, słuchajcie, grafiki. Bardzo ładne swoją drogą. Na zbliżeniu wygląda to oszałamiająco, więc wow, fajne. Jedna tylko emotka. Ładny rewers, też bardzo dopracowany, śliczny, z okazji oczywiście drugiej rocznicy. I słuchajcie, styl tej pocztówki, kolejna do kolekcji. Natomiast naprawione błędy już wam nie będę tutaj czytać. Jeżeli chcecie, to zatrzymajcie sobie materiał. Jeżeli chodzi o mój komentarz do aktualizacji w elitarni, style, kilka takich pomniejszych, większych zmian typu samej mechaniki, to dużo naprawdę zmienia. I pamiętam, że bardzo dużo narzekał na to gracz z Mastera na naszym Discordzie. Jeżeli jeszcze na nim nie jesteście, zapraszam, link w opisie. Mi się te zmiany podobają, oprócz kilku absurdalnych zmian, na przykład Katariny. To w ogóle nie ma prawa bytu. Uważam, że teraz elitarni wrócą do gry, ludzie zaczną grać Udyrem. Nie wiem, czy będzie to dobry wybór, tak? Czy będzie mieć wysokie win ratio, ale uważam, że elitarni mogą być przesadzeni, bo nawet teraz grałem na topowe talie i z nimi wygrywałem, miażdżąc je. Także jestem ciekaw, jak to będzie. Na pewno będzie sporo zmian po tym patchu, jestem tego pewien. Także widzowie, dziękuję za obejrzenie tego materiału. Dajcie znać, jak wam podoba się patch. I do następnego. Jo.